Czternasty porządku obrad. Omówienie tematu dotyczącego sytuacji sceny Kotłownia prowadzonej przez Ostrowskie Towarzystwo Inicjatyw Kulturalno-Oświatowych Opiko.
Szanowna Przewodnicząca, Szanowni radzi, radni, szanowni goście. Stanęliśmy przed trudnym dylematem, dlatego że dnia dwudziestego szóstego dostaliśmy wypowiedzenie lokalu i do trzydziestego pierwszego maja mogliśmy prowadzić działalność. W ciągu trzech najbliższych dni, czyli pierwszego, drugiego, trzeciego czerwca, musieliśmy, byśmy się musieli wyprowadzić, co jest bardzo trudne. Okres wypowiedzenia jest po prostu bardzo krótki i ciężki do zrealizowania, szczególnie że repertuar na maj był zaplanowany wcześniej i musieliśmy do końca maja naszą tą działalność zgodnie z, z naszymi założeniami statutowymi stowarzyszenia prowadzić. W ciągu trzech dni nie byliśmy w stanie przeprowadzić wszystkiego, bo nie mamy tak naprawdę w tej chwili gdzie się przenieść, nie mamy żadnego miejsca zastępczego. Dostaliśmy informację od pana starosty i zgodę na to, żeby ustawić kontenery przed budynkiem stołówki, czyli buksy szkolnej, gdzie będziemy mogli się wyprowadzić, aczkolwiek w ciągu jednego dnia nie jesteśmy w stanie tego zrobić. To jest jeden duży nasz problem. Potrzebujemy troszeczkę więcej, więcej czasu. Rozumiemy sytuację, rozumiemy, że ten lokal będzie wyremontowany, gdyż jest to zapisane w budżecie, za co bardzo, bardzo dziękujemy, bo w ciągu szesnastu lat rzeczywiście w obiekcie tak naprawdę nie było wykonywanych remontów, oprócz tych, które były realizowane przez nasze stowarzyszenie. Chciałem tylko jeszcze poprosić o czas dla naszego stowarzyszenia, abyśmy mogli szesnastego czerwca wystawić ostatni spektakl. Będzie to premiera grupy, która pracowała przez cały rok nad tą premierą. Nie chce, nie chcemy jako stowarzyszenie przede wszystkim zawieść tych, którzy nam zawierzyli. Według opinii Straży Pożarnej nie widzi Straż Pożarna przeciwwskazań do tego, aby osoby, ilość osób do pięćdziesięciu osób przebywały. Dostaliśmy terminy napraw, tak jak dostali Państwo radni, dwa punkty natychmiastowe, które dokładnie tego samego dnia, gdzie dostaliśmy decyzję Straży Pożarnej, wykonaliśmy. I jest jeszcze sześć punktów, do których mamy dłuższy termin. Są punkty, które musimy wykonać my i są punkty, gdzie musi wykonać remont starostwo powiatowe, czyli właściciel danego obiektu.
Naprawdę. Cała procedura zaczęła się od tego, kiedy z ogromną troską pan Rafał Swaczyna zgłosił tutaj konieczność tych napraw przeprowadzenia głównych, bo ja już wcześniej wiedziałem jeszcze, nie byłem tutaj starostą, ale już wielokrotnie rozmawialiśmy z panem Rafałem, że tam się odbywa dramat, bo kilka razy w roku zalewa ich jak nie woda, to mówiąc kolokwialnie fekalia z kanalizacji. I oni z tym po prostu nie mogą sobie radzić. Stale podnosili straty. No ale tak, tak to było. szesnaście lat y, tam oni byli.
I, i tutaj no, z jednej strony należy ich podziwiać, że tam wytrzymali szesnaście lat, a tutaj jak słyszymy, że pokochali to miejsce, to to są dobre wieści. Natomiast te złe, że no w tych warunkach i bez prawa, że tak powiem, korzystania w sposób bezpieczny z tego obiektu, no dalej być nie mogło. Te działania, które podjęliśmy tu wspólnie z panem Rafałem, no niechcący wywołały te następstwa, które mamy dzisiaj. No bo chcąc wyremontować instalację wodkan, trzeba zmienić tak naprawdę całe przyłącze yy, i jedno i drugie do obiektu bursy, bo mówimy tutaj o bursie. Jest to skandal, to jest bardzo niepokojąca sprawa. Przez szesnaście lat, proszę Państwa, w tym obiekcie nie było kontroli sanepidu, straży pożarnej, nadzoru budowlanego. Parasol ustawiono taki dziwny, niesprawiedliwy, bo innych mieszkańców karzemy za to, jakże skutecznie. Nie było. Ale to zrobiono, ze, to dzisiaj to mogę z, z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, ze szkodą ogromną dla Stowarzyszenia Otiko, dla tak wspaniałej działalności.